Dzisiaj przedstawię Wam, jakie funkcje oferuje Ninja Speedi w trybie Air Fry Hob, czyli w tym trybie stryczkiem do dołu. Jest to tryb frytownicy beztłuszczowej i płyty kuchennej. Główna różnica pomiędzy trybem Air Fry a tym trybem szybkiego gotowania, które funkcje znajdują się z tej strony, jest taka, że do wszystkich tych funkcji musimy dolewać wodę. Natomiast do funkcji, które mamy z tej strony, wody dolewać nie trzeba. Tutaj głównie działa ten element grzewczy, który znajduje się w pokrywie urządzenia, a on bardziej przypieka, aniżeli paruje. Pierwsza funkcja, którą tutaj widzimy, to grill. Podkładkę umieszczamy w pozycji górnej, czyli musimy mieć rozłożone nóżki. Wrzucamy podkładkę. Na podkładce układamy wybrane jedzenie. W moim przypadku najczęściej jest to coś z serem albo po prostu pokrojony ser halloumi. Jak mamy przygotowane jedzenie, to zamykamy pokrywę, ustawiamy temperaturę. Temperatura od 240 najwyższa, 210 najniższa. Wybieramy czas i włączamy start. Druga opcja to air fry, czyli frytownica beztłuszczowa. Tutaj jest zalecenie od producenta, aby najpierw nagrzać urządzenie przez 5 minut. Najczęściej podkładkę wrzucamy w pozycji dolnej, czyli złożone nóżki i podkładka leci do dołu, a na nią wrzucamy jedzenie, które chcemy przygotować. Na przykład frytki. Frytki wychodzą przepyszne. Dobrze jest je kilka razy przemieszać w trakcie smażenia, aby przypiekły się równomiernie. Świetnie sprawdza się ta funkcja też do robienia chipsów, no generalnie do wszystkiego, co chcemy mieć dość chrupiące. Po zamknięciu pokrywy ustawiamy sobie temperaturę i czas. Temperatura w tym przypadku to od 210 najwyższa i 150 najniższa. Następna funkcja to Bake and Roast. Najłatwiej ją opisać jako funkcję piekarnika. Można tu upiec ciasteczka, jakieś mięso, ziemniaki. Tutaj znów jest zalecenie od producenta o nagrzaniu urządzenia przez 5 minut.
Podkładka najczęściej będzie tutaj w pozycji dolnej. W tym przypadku temperatura najniższa to jest 120 stopni, a najwyższa 210. Kolejna funkcja to dehydrate, czyli suszenie. Podkładka znów w pozycji dolnej. Temperatura tutaj to 40 stopni najmniej, a 90 najwięcej. Jeśli chodzi o czas, rozstrzał jest spory, bo od godziny do 12 godzin. Ta funkcja przyda się do zrobienia zdrowych przekąsek, na przykład można ususzyć jakieś plastry jabłek, bananów albo buraków. Pewnie świetną opcją będzie też suszenie grzybów. Kolejna opcja to jest saute, czyli podsmażanie. Tu można podsmażyć na przykład cebulkę, boczek, albo można też przysmażyć duży kawał mięsa przed jego dłuższą obróbką termiczną. W tym przypadku podkładki nie potrzebujemy w ogóle. Tutaj raczej potrzebujemy jakiś tłuszcz wlany do misy. Polecam odcinek, gdzie robię wołowinę. Najpierw ją rumienię na tej funkcji właśnie, aby później włączyć funkcję slow cook, czyli wolnowaru. Ważna informacja jest taka, że funkcji smażenia można używać zarówno z pokrywą otwartą, jak i zamkniętą. To znaczy, że traktujemy to jak patelnię, czyli może być otwarta pokrywa. Tutaj wszystko, co się smaży, można sobie mieszać, tylko używamy oczywiście silikonowych albo drewnianych narzędzi, żeby nie porysować misy. Jeśli chodzi o temperaturę, to tutaj posługujemy się numerkami od 1 do 5 i tutaj nie ustawiamy w ogóle czasu, bo po prostu kiedy coś jest podsmażane, to to wyłączamy. Przechodzimy do ostatniej funkcji, czyli funkcja wolnowaru. Tutaj temperatura jest albo wysoka, albo niska, albo opcja bufet. Najłatwiej opisać tę funkcję jako długie gotowanie w niskiej temperaturze. Można przygotować jakieś mięso, gulasze, potrawki warzywne albo warzywno-mięsne. Tak jak widzicie, w tym jednym urządzeniu drzemie naprawdę wiele możliwości. Łącznie mamy aż 10 funkcji, a ogranicza nas tylko własna kreatywność. Życzę Wam udanego gotowania i testowania.